Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszymy dość długi opis historii Naamana, który doświadcza cudu uzdrowienia dzięki wstawiennictwu proroka Elizeusza. Historia jest z jednej strony niesamowita, z drugiej strony wielopoziomowa, bo widzimy tutaj sytuację, gdzie Bóg interweniuje w sposób cudowny wobec kogoś, kto nie jest częścią narodu wybranego. Wiemy dzisiaj, że to bardziej z powodów politycznych Elizeusz uzdrawia Naamana, ponieważ propozycja, którą przychodzi Naaman do króla żydowskiego, jest uważana na dworze królewskim jako prowokacja, by wywołać wojnę między dwoma narodami, no bo jak król czy jakikolwiek człowiek może kogoś uzdrowić z trądu. Stąd interwencja Elizeusza ma przede wszystkim działanie, by uspokoić nieporozumienie, które wynikło z tej propozycji, ale widzimy w tym działaniu moc Boga, który uzdrawia Naamana, mimo że nie jest z narodu wybranego. Postawa Naamana jest również bardzo ważna, bo zobaczcie, przychodzi z pewnym przekonaniem do Elizeusza. Czuje się wzgardzony, kiedy ten nawet nie wychodzi do niego, choć on z takim potężnym orszakiem, z potężnym zapleczem finansowym, ze swoją chwałą przychodzi do niego, ten nawet nie raczy wyjść ze swego domu, by powitać gościa, by odprawić rytuały uzdrowienia. Każe mu tylko zrobić bardzo prostą czynność. 7 razy zanurzyć się w rzece Jordan. Ale jego uległość Naamana, choć nie jest prosta, bo przychodzi w wielkich trudach. Muszą go przekonywać jego słudzy, ale w końcu uległość Naamana pokazuje wielką chwałę Boga. To jest dobra lekcja dla nas, byśmy pamiętali w naszej codzienności, że po pierwsze, Bóg nie działa w jakichś wielkich rzeczach. Bóg działa w cichości. To, co słyszeliśmy na początku Wielkiego Postu. Módl się w swej izdebce, posty czyń tak, by tego nikt nie widział, strojąc się, jałmużnę dawaj tak, by twoja lewa ręka nie wiedziała, co czyni prawa.
To jest pierwsza rzecz. To, że Bóg działa w małych, codziennych, prostych rzeczach i działa rzeczy wielkie. I druga rzecz, musimy umieć w stosunku do Pana Boga i Jego poleceń zgiąć kark. To nie było proste dla Naamana, przywódcy wojskowego, człowieka, który posiadał wielką majętność, człowieka, który miał pod sobą ludzi, by zgiąć kark i posłuchać kogoś. Ale to jest dla nas ważna lekcja, abyśmy my potrafili w naszych codziennych sytuacjach umieć słuchać tych, którzy dobrze nam radzą. I to jest chyba najtrudniejsze, by zrozumieć, że ktoś chce dla nas dobra. Ale jeśli wsłuchamy się w głos Boga i będziemy słuchali tych, którzy życzą nam według woli Bożej, to nie powinniśmy się zawieść. I tak Naaman doświadczyć cudu, choć często w bardzo prostym i banalnym sposobie. Dlatego życzmy sobie tej łaski, jaką miał Naaman, tej łaski zgięcia karku, posłuchania tego, co Bóg do nas mówi z ustami innych ludzi, by w ten sposób doświadczyć wielkiej łaski, której Bóg udziela każdemu, kto jest mu posłuszny. Na ten czas słuchania Bożej woli niech Bóg nam wszystkim błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, z Panem Bogiem.